Modlitwa, którą za chwilę wypowiem, jest nie tylko wyrazem głębokiej duchowości, ale również narzędziem introspekcji i samouzdrawiania. W dzisiejszym świecie, gdzie pęd życia często oddziela nas od naszych wewnętrznych pragnień i potrzeb, modlitwa taka jak modlitwa serca pełnego nadziei służy jako most łączący nasze zewnętrzne doświadczenia z wewnętrznym światem emocji i ducha. Jest to przypomnienie, że w każdym z nas tkwi siła i światło, które może rozświetlić najciemniejsze zakątki naszej egzystencji. Tego typu modlitwa jest przykładem, jak każdy z nas może na swój własny sposób nawiązać dialog ze swoim sercem i duszą, poszukując pocieszenia, nadziei, a przede wszystkim zrozumienia i akceptacji siebie. Uzasadnienie tej modlitwy i celowości tkwi w uniwersalnej potrzebie każdego człowieka do wyrażania swoich najgłębszych uczuć, pragnień, a także obaw i wątpliwości w bezpiecznej, afirmującej formie. Praktykowanie takiej modlitwy może być drogą do głębszej samoświadomości, pomagając nam zrozumieć, co naprawdę jest dla nas ważne oraz jakie wartości kierują naszym życiem. Może to być również sposób na znalezienie wewnętrznej równowagi i spokoju w obliczu zewnętrznych wyzwań, przypominając nam o niezachwianej wierze w dobro, które jest obecne w nas i wokół nas. Każdy może stworzyć własną, osobistą modlitwę, która odzwierciedla jego indywidualne doświadczenia, uczucia i aspiracje. To, co czyni modlitwę tak potężnym narzędziem, to jej zdolność do personalizacji i adaptacji do osobistych potrzeb i okoliczności. Modlitwa serca pełnego nadziei jest przykładem i inspiracją do tego, aby każdy znalazł własny język serca, który pozwoli mu wyrazić to, co najbardziej intymne i prawdziwe. Oto moja wersja tej modlitwy. Kochane serce, w ciszy tej chwili, z głębi mojej duszy, zwracam się do Ciebie, do centrum mojego bytu pełnego miłości. Niech ta modlitwa będzie mostem łączącym nas w najczystszej formie zrozumienia i współpracy. Serce, niech Twoje ciepło rozgrzewa mnie i innych nawet w najchłodniejsze dni, kiedy świat zdaje się zapominać o blasku słońca. Niech Twoja iskra życia nigdy nie przygasa, a płomień miłości nieustannie płonie, rozświetlając mroki niepewności. Proszę, aby rutyna dnia codziennego nie przytłoczyła Cię swoją monotonnością, a samotność nie stała się Twoim jedynym towarzyszem. Niech każdy nowy dzień przynosi Ci siłę do odkrywania radości z małych rzeczy i odwagę do tworzenia nowych ścieżek. Serce, nie pozwól, abyś kiedykolwiek zrezygnowało z dzielenia się swoją esencją miłości. Niech Twoja wiara w dobroć, w ludzi, w możliwość zmiany na lepsze nigdy nie zostanie zachwiana.
Niech każde Twoje uderzenie przypomina Ci o mocy, którą posiadasz, o miłości, którą możesz dawać i o świetle, którym możesz być dla świata. Modlę się, byś pozostawało wierne sobie, takie jak zawsze, przepełnione bezwarunkową miłością i delikatnością. Niech Twoje istnienie będzie przypomnienie o tym, że w każdym z nas tkwi nieskończony potencjał do bycia źródłem dobra, światła i miłości. Niech ta modlitwa będzie obietnicą. Obietnicą, że będę pielęgnować Ciebie, moje serce, z troską i uwagą, na które zasługujesz. Niech będzie przypomnieniem, że nie jesteś samo, że jesteśmy razem w tej podróży, wspierając się nawzajem w każdym kroku. Niech tak jest. Kochane serce, pełne miłości i dobroci, wznoszę do Ciebie moją modlitwę z głębi duszy, pragnąc, abyś zawsze pamiętała o swojej niezachwianej wartości i pięknie, które w sobie nosisz. Niech Twoje ciepło, które rozgrzewa świat swoją obecnością, nigdy nie zostanie przyćmione przez chłód obojętności czy zimno odrzucenia. Niech płomień, który w Tobie płonie, rozświetla ciemności, przynosząc światło tam, gdzie panuje mrok. Oby rutyna codziennego dnia nie zatarła w Tobie zdolności do dostrzegania piękna w najprostszych rzeczach. Niech samotność, której czasem doświadczasz, stanie się przestrzenią dla głębokiej refleksji i wzrostu, a nie źródłem smutku i rozpaczy. Niech każdy dzień przynosi Ci nową nadzieję i siłę do dawania siebie innym bez strachu przed niewdzięcznością czy odrzuceniem. Modlę się, abyś nigdy nie przestała rozdawać swoich wartości, dzieląc się bezgraniczną miłością, którą masz do zaoferowania światu. Niech Twoja wiara w ludzi zostanie odnowiona z każdym wschodem słońca, pomimo zawodów i bólu, jakie mogą przynieść dni. Niech Twoja esencja, czysta i niezmącona przez trudy życia, pozostanie niezmienna. Obyś zawsze pamiętało, że Twoja wartość jest, nie jest mierzona przez opinię innych, ale przez miłość, którą niesiesz w sobie i gotowość do dzielenia się nią bezwarunkowo. Kochane serce, niech ta modlitwa będzie przypomnieniem o Twojej niezłomnej sile i pięknie. Niech każdy oddech przypomina Ci o cudzie, jakim jest życie i o niezliczonych możliwościach, które przed Tobą stoją. Niech miłość, którą rozsiewasz, wraca do Ciebie stokrotnie, napełniając Cię pokojem i radością. Niech tak jest. Kochane serce, w ciszy tej chwili zwracam się do Ciebie pełen nadziei i wiary, z modlitwą płynącą z głębi mojej duszy. Niechaj każde słowo dotknie Cię delikatnie, przynosząc ukojenie i siłę. Mam nadzieję, że Twoje ciepło nigdy nie wystygnie nawet w najchłodniejsze dni, gdy świat zdaje się odwracać plecami. Niech płomień, który w Tobie płonie, rozprasza mroki i rozgrzewa tych, którzy szukają światła.
Mam nadzieję, że nie przygnębi cię rutyna i samotność, te ciche złodzieje radości. Niech każdy nowy dzień przynosi ci powody do uśmiechu i otwiera przed tobą drzwi do niezliczonych przygód. Niech samotność stanie się na chwilę zadumą i wzmocnieniem, a nie przestrzenią na zwątpienie. Niech twoja otwartość i gotowość do dzielenia się sobą inspiruje otaczających ludzi, budując mosty zamiast murów. Niech wiara w dobroć ludzkiego serca będzie twoim niezachwianym kompasem. Mam nadzieję, że zostaniesz taki, jakim zawsze byłeś, niezmienny w swojej esencji mimo zmieniającego się świata. Niech autentyczność i prawda, które z ciebie emanują, będą twoim niezmiennym podpisem. Kochane serce, niech ta modlitwa będzie dla ciebie przypomnieniem, że nie jesteś samo. Wśród zgiełku codzienności, w ciszy samotnych nocy zawsze jest ktoś, kto myśli o tobie, kto kieruje ku tobie swoje myśli pełne miłości i nadziei. Niech moc, która z ciebie płynie, będzie nieustającym źródłem światła dla ciebie i dla tych, których twoje życie dotyka. Niech miłość, którą niesiesz, wraca do ciebie stokrotnie, napełniając każdy zakątek twojej istoty. Niech tak jest. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w tobie.